Witam serdecznie w nowym kursie o tematyce Angular 2.0. W kursie tym skorzystamy z toola, który się nazywa Angular CLI. Tool ten ułatwia nam tworzenie aplikacji, które już działają od razu po wyjęciu z pudełka. Dostarcza nam dużo gotowych funkcjonalności, które są bardzo przydatne przy tworzeniu projektu. Ale to wszystko będziemy omawiać w trakcie naszego kursu. A więc teraz zaczynamy. Dobrze, pierwszą rzeczą, która będzie nam potrzebna w naszym kursie, jest zainstalowanie Node.js. Przejdźmy sobie na stronę nodejs.org i ściągnijmy sobie Node'a. Tutaj mamy najnowszą wersję. Klikamy to, ściąga nam się najnowsza wersja i możemy sobie zapisać na dysku. Ja już to mam zapisane, więc nie będę ściągał, ale po ściągnięciu tej paczki robimy sobie instalację w naszym systemie. Instalacja jest bardzo prosta. Potwierdzamy po prostu kolejne kroki. Nie będziemy mieć z tym żadnego problemu. Także gdy już mamy zainstalowanego Noda, to teraz właśnie zainstalujemy sobie tego toola Angular CLI. Dobrze, a więc zanim to zrobimy, przejdźmy sobie do command line na Windows, czyli wpiszmy sobie cmd i uruchommy sobie wiersz poleceń. Dobrze, w wierszu poleceń przejdziemy sobie do katalogu głównego na naszym dysku C. O, jeszcze raz, cd, C. I założymy sobie tutaj katalog www. Www. W katalogu www będziemy... Przejdźmy sobie teraz do tego katalogu www. W katalogu www stworzymy sobie za chwilę naszą pierwszą aplikację, naszą pierwszą stronkę opartą o Angular. Ale zanim to zrobimy, to tak jak powiedziałem, zainstalujemy sobie Angular CLI. Czyli teraz wpisujemy w wierszu poleceń w command line następującą instrukcję: npm install -g, że chcemy naszą instalację zrobić globalnie, żeby nasz tool Angular CLI działał dla wszystkich aplikacji. Piszemy -g i teraz co chcemy zainstalować? Angular CLI i klikamy Enter. Teraz następuje instalacja Angular CLI. To trochę potrwa. My to przyspieszymy.
Dobrze, kiedy nasz tool został już zainstalowany, jesteśmy w naszym katalogu www, to w tym katalogu utworzymy sobie nasz pierwszy projekt aplikacji Angular 2.0. I teraz wydajemy komendę ng new, czyli że chcemy utworzyć nowy projekt i nazwijmy sobie ten projekt, nazwijmy sobie go po prostu projekt Angular. Projekt Angular i klikamy OK. I teraz ten nasz tool, który zainstalowaliśmy, Angular CLI, tworzy nasz projekt. Jak widzimy, zostały utworzone podstawowe pliki, a teraz tool ściąga wszystkie zależności, instaluje wszystkie paczki. Tu będziemy musieli troszkę dłużej poczekać, ale my to zaraz przyspieszymy. Dobrze, dzięki wideo edycji przyspieszyliśmy ten proces, bo to rzeczywiście może potrwać kilka minut. W tej chwili utworzył się nam nasz projekt i teraz, gdy mamy stworzony nasz projekt, to przejdziemy sobie do katalogu Projekt Angular, bo tak nazwaliśmy sobie nasz projekt, Projekt Angular, i w tym katalogu wystartujemy nasz serwer, aby zobaczyć efekt pracy w przeglądarce. Czyli uruchommy sobie serwer, piszemy ng myślnik serve i klikamy Enter. W tej chwili jest uruchamiany nasz serwer. Oczywiście dostaliśmy błąd, popełniliśmy literówkę, to ma być ng serve bez myślnika i klikamy Enter. I teraz startujemy nasz serwer. Dobrze, nasza aplikacja się zbudowała, nasz serwer wystartował i teraz możemy przejść do strony localhost. Localhost na porcie 4200. Przechodzimy do naszej strony na serwerze Node.js i widzimy, nasza aplikacja już działa. Mamy tutaj jest tytuł, jest projekt Angular i wyświetla nam się app works. Dobrze, to teraz otworzymy sobie naszą aplikację Zmniejszymy tutaj sobie to okienko tak do połowy ekranu i otworzymy naszą aplikację, która została stworzona przez Angular CLI w naszym edytorze. Ja otworzę to w edytorze Visual Studio, ale można skorzystać z każdego dowolnego edytora, czy to jakiś Sublime, czy Eclipse, czy jakiś inny. Ja sobie otworzę Open Website i naszą stronkę utworzyliśmy w katalogu www. I tutaj nasz projekt nowy, który przed chwilą utworzyliśmy, nazwaliśmy projekt Angular. Czyli otworzymy sobie nasz projekt i zobaczymy, co Angular CLI zrobił dla nas. Dobrze, otworzył się nasz projekt. Zróbmy sobie okienko również tak do połowy. I tutaj mamy tak. To wszystko to są pliki konfiguracyjne, o tym jeszcze będziemy rozmawiać. Tutaj Node Modules, tutaj mamy różne zależności Angulara, ale my teraz sobie przejdziemy do katalogu Source, gdzie znajdują się główne pliki naszej aplikacji. I w katalogu Source mamy katalog app. Jest to główny moduł naszej aplikacji. Otworzymy sobie go i tutaj mamy nasz główny moduł app moduł. To jest ten plik. I mamy plik app component, głównego naszego komponentu. I to jest ten komponent, który nam się tutaj wyświetla. Wyświetla nam tekst appWorks. Ten tekst jest tutaj zdefiniowany w klasie app component. To jest ten tekst. I tutaj wykorzystujemy tak zwany template URL. Template URL to znaczy, że wykorzystujemy szablon, który ma pokazywać nasz widok. Naszym szablonem jest komponent HTML, to jest ten pliczek app component HTML. Jak sobie go otworzymy, to nasz szablon wyświetla w nagłówku H1 tytuł, title. A tym tytułem jest właśnie to, co ustawiamy tutaj w klasie naszego komponentu, class app component, ustawiamy tytuł app works i to się wyświetliło. I teraz gdybyśmy sobie to zmienili, możemy sobie zmienić na przykład na hello world. Tradycyjny komunikat. Zapiszmy.
I widzimy, nasz projekt Angular się odświeżył i wyświetla nam Hello World. Dobrze, o czym sobie jeszcze powiemy w pierwszym odcinku. Tutaj mamy dołączane style. Poprzez style URL dołączamy sobie style, którym możemy ostylować nasz komponent i style są dołączane w pliku app component CSS. To jest ten plik. W tej chwili jest on pusty, gdyż nie są dołączane żadne style, to dopiero musimy sobie sami dołączyć, stworzyć jakieś style do naszych elementów, które będziemy tworzyć, ale to nie jest temat tego odcinka. Dobrze. I głównym jeszcze plikiem, który jest tutaj wyświetlany, to jest plik index HTML. To jest główny nasz plik, gdzie jest ustawiany tytuł, projekt Angular. Tu jest wyświetlany, to jest ten projekt, który nadaliśmy nazwę naszej aplikacji. I tutaj w tagach app root loading to jest pokazywane w momencie, gdy aplikacja jest ładowana. Gdy się już załaduje, to oczywiście jest pokazywany nasz szablon. I ten szablon jest dołączany w tym miejscu. I jak sobie przejdziemy do komponentu naszego, to widzimy, selektor nazywa się app root, czyli nasz komponent szuka selektora, który się nazywa app root. To jest ten selektor i w tym miejscu dołączany jest kod naszego komponentu. Możemy sobie tutaj stworzyć jeszcze testowo na przykład jakąś inną zmienną, na przykład nazwa równa się Tomek witaj. I teraz możemy przejść do naszego szablonu i stworzymy sobie na przykład nagłówek H4, w którym to nagłówku wyświetlimy naszą nazwę. Tak? Nazwa. Nazwa. Dobrze. A tutaj pomyliliśmy się, bo tu jest podwójny, a tu pojedynczy. Mają być dwa razy pojedyncze. Dobrze. Wyświetlamy naszą nazwę. I nazwa też, jak widzimy, pojawiła się od razu w naszym widoku. Możemy sobie, tak samo jak w Angular 1, działały jakieś obliczenia. Tak samo tutaj też możemy sobie zrobić podstawowe obliczenia, na przykład 5 plus 10 minus 3. Angular da nam oczywiście wynik. Zapiszemy i to teraz nam się już odświeża w stronie i mamy wynik 12. Dobrze, a więc wykorzystując, najpierw co dzisiaj zrobiliśmy, podsumujmy dzisiejszy odcinek. W dzisiejszym odcinku zainstalowaliśmy sobie Node.js, który jest niezbędny do tworzenia aplikacji Angular, i zainstalowaliśmy sobie toola. Tool ten nazywa się Angular CLI, który nam ułatwia tworzenie aplikacji, które już działają od razu po wyjęciu z pudełka. Po zainstalowaniu tego toola Angular CLI wydaliśmy komendę ng new i nazwę naszego projektu, projekt Angular, i dzięki tej komendzie wszystkie te pliki, co tutaj mamy, cała ta zawartość została jak gdyby przez tego toola automatycznie dla nas stworzona. Cała podstawowa konfiguracja, stronka nasza początkowa, pierwszy komponent, wszystko to zostało dla nas wygenerowane automatycznie, a my teraz możemy już sobie dalej pisać naszą aplikację. Dobrze, w tym odcinku to by było wszystko. Zachęcam do testowania, do zrobienia sobie tej aplikacji, do ściągnięcia sobie Noda, do zainstalowania sobie Angular CLI, oczywiście najlepiej globalnie, i do przećwiczenia sobie, zrobienia sobie kilku projektów, przećwiczenia sobie tego, co dzisiaj zrobiliśmy, a w następnych odcinkach, które będą już niebawem, będziemy się poruszać dalej i będziemy poznawać Angular 2.0. Tak jak wspominałem, w tym odcinku to wszystko. Dziękuję.